Legenda o Smoku Wawelskim. Dawno, dawno temu u brzegów szeroko rozlanej Wisły rozciągało się miasto pełne barwnych domów, wież i wąskich uliczek. Był to Kraków, miejsce pełne gwaru, śmiechu dzieci, dźwięków kół wozów i stukotu końskich kopyt. Nad miastem, niczym mądry strażnik, górował zamek królewski, otoczony grubymi murami i zielonymi ogrodami, a pod nim, w cieniu skalistego wzgórza, kryła się tajemnica, którą przez lata szeptano sobie po kątach. Wśród rybaków, kupców i wędrowców krążyła opowieść o groźnej istocie, która zamieszkała w głębokiej grocie tuż nad brzegiem Wisły. Mówiono, że to smok. Ogromny, ziejący ogniem potwór o łuskach twardych jak stal i oczach błyszczących niczym dwa rubiny w mroku. Gdy tylko zapadał zmierzch, z jego jaskini wypełzała złowroga para, a ryk niósł się daleko ponad dachami, budząc strach w sercach mieszkańców. Każdego ranka, kiedy słońce wstawało zza wzgórz, a mgła snuła się leniwie nad wodą, krakowianie z trwogą wyglądali na zamek. Smok był głodny, a jego apetyt nie znał granic. Co tydzień żądał świeżej ofiary, owiec, krów, a nawet koni. Gdy zwierząt zaczęło brakować, smok zażądał czegoś znacznie cenniejszego – ludzi. Wielki król Krak, dobry i sprawiedliwy władca, nie mógł pozwolić, by jego lud cierpiał. W radzie z najstarszymi i najmądrzejszymi mieszkańcami miasta postanowił znaleźć sposób na pokonanie bestii. Wieść o smoku rozeszła się po wszystkich zakątkach kraju. Zjeżdżali śmiałkowie, rycerze w zbrojach lśniących jak poranne słońce, by zmierzyć się z potworem. Jednak każdy, kto odważył się wejść do ciemnej jaskini, już nigdy z niej nie wracał. Z czasem mieszkańcy stracili nadzieję, a cień smoka coraz mocniej kładł się na krakowskich uliczkach. Pewnego dnia, gdy wiatr szeptał w gałęziach wierzb nad Wisłą, a szum rzeki niósł się daleko, do miasta przybył młody szewczyk imieniem Skuba. Był sprytny i odważny, a choć nie miał miecza ani zbroi, miał coś cenniejszego – bystre oczy, zręczne dłonie i głowę pełną pomysłów. Kiedy usłyszał o smoku, nie uląkł się, lecz postanowił spróbować szczęścia. Udał się więc do króla i poprosił o pozwolenie na walkę z bestią. Wasza królewska mość, pozwólcie mi spróbować. Może nie jestem rycerzem, ale mam plan, który może ocalić Kraków. Król spojrzał na niego z powątpiewaniem, ale widząc szczerość w oczach młodzieńca, zgodził się, a nadzieja po raz pierwszy od wielu dni zapłonęła nowym światłem. Szewczyk Skuba udał się do miasta i kupił największą owcę, jaką tylko znalazł.
Potem w swojej izbie wypchał jej brzuch siarką i smołą, materiałami, które znał ze swojego warsztatu. Wiedział, że siarka jest ostra, a smoła gorąca jak smoczy oddech. Jeśli smok zje taką owcę, poczuje w brzuchu prawdziwy ogień, pomyślał z nadzieją. Kiedy zapadł zmrok, a miasto ucichło, Skuba ostrożnie podszedł pod pieczarę smoka. Wokół panowała cisza, słychać było tylko szum Wisły i odległy śpiew świerszczy. Szewczyk położył owcę tuż przy wejściu do groty i ukrył się za kamieniem. Nagle z wnętrza jaskini dobiegł głęboki pomruk, a potem ryk, który sprawił, że aż ptaki zerwały się z drzew. Smok wyczuł zapach świeżego mięsa. Wypełzł na zewnątrz, jego łuski błyszczały w świetle księżyca, a ogon śmigał niczym bat. Potwór jednym kłapnięciem paszczy połknął podaną owcę i wrócił do jaskini, nie przeczuwając podstępu. Mijały minuty, a potem zaczęło się dziać coś dziwnego. W brzuchu smoka rozgorzał płomień, ostry i nie do zniesienia. Smok poczuł niewyobrażalne pragnienie, wybiegł z jaskini i popędził nad Wisłę, by ugasić ogień, który szalał w jego wnętrzu. Pił i pił, łapczywie, aż Wisła wzburzyła się pod jego ciężarem, ale ogień nie gasł, a pragnienie wciąż rosło. W końcu smok nie wytrzymał. Zaryczał przeraźliwie, a jego ryk niósł się echem aż po najdalsze pola. Potem z wielkim hukiem upadł na brzegu rzeki i już się nie podniósł. Odtąd krakowianie mogli znów spać spokojnie, a w mieście zapanowała radość i świętowanie. Król Krak nagrodził dzielnego szewczyka Skubę sakwą pełną złota i mianował go bohaterem miasta. Mieszkańcy długo opowiadali sobie tę historię, a dzieci biegały po ulicach, udając, że są smokami albo dzielnymi bohaterami. Na pamiątkę wielkiego zwycięstwa u wejścia do Smoczej Groty postawiono kamienny pomnik, a jego cień do dziś przypomina o dawnych wydarzeniach. Od tamtej pory smok pojawia się już tylko w legendach, bajkach i opowieściach, a dźwięk jego ryku, szum Wisły i ciepłe światło Zamku Królewskiego stały się częścią magicznego krajobrazu Krakowa. I choć minęły wieki, legenda o smoku wawelskim wciąż tli się w sercach mieszkańców miasta. Przypomina, że odwaga i spryt mogą przezwyciężyć nawet największe trudności, a prawdziwy bohater nie zawsze nosi zbroję. Czasem wystarczy dobre serce i głowa pełna pomysłów. Zatem, drogi słuchaczu, jeśli kiedyś odwiedzisz Kraków, zatrzymaj się przy Wzgórzu Wawelskim. Posłuchaj szumu Wisły i śpiewu ptaków. Może usłyszysz cichy pomruk z podziemi albo zobaczysz cień smoka przemykający wśród mgieł.
Bo w świecie pełnym magii każda legenda żyje dalej. W opowieściach, które rozpalają wyobraźnię i uczą, że dobro i odwaga zawsze zwyciężają. A teraz zamknij oczy i pozwól, by ta historia poprowadziła cię w świat marzeń, gdzie wszystko jest możliwe, a bajki nigdy się nie kończą.